Wypadek na autostradzie A jeden w kierunku Pyrzowic. Na wysokości zjazdu w Czerwionce-Leszczynach ciężarówka zderzyła się z dwoma samochodami osobowymi.
W wyniku wystrzału prawdopodobnie opony doszło do przewrócenia się ciężarówki przewożącej dwadzieścia pięć ton węgla, która w wyniku tego wypadku przewróciła się na bok na pas oddzielający autostradę. W zdarzeniu brały udział trzy auta, jedno wspomniane wcześniej auto ciężarowe, do tego półciężarówka i auto osobowe, które w wyniku tego, że auto się przewróciło, też stracili kontrolę nad kierownicą. W tym autem osobowym podróżowała czwórka osób, dwoje dorosłych, dwoje dzieci. Jedno z tych dzieci zostało zabrane do szpitala do Gliwic celem przebadania.
Utrudnienia na drodze trwały kilka godzin.
Wirtualny świat potrafi wciągnąć na tyle, że można zapomnieć o tym realnym.
Czy zdarza się panu przejść przez przejście, patrząc w telefon i nie spojrzeć, czy coś nadjeżdża, czy nie nadjeżdża?
Oczywiście, czasami.
Często.
Rzadko.
A czemu tak się dzieje?
Patrzę w telefon. Po prostu.
Nie boi, nie boi się pan, że to niebezpieczne?
Nie, ponieważ y, jak jest zielone, to po prostu słychać to, tak? Nie na wszystkich pasach to jest oczywiście, no ale tutaj nie było to potrzebne, żeby podnosić ten wzrok.
Pomóc w bezpiecznym przechodzeniu przez przejście osobom korzystającym ze smartfonów mają takie listwy. Świecą takim samym kolorem jak ten widoczny na sygnalizatorze. Listwy zostały zamontowane na przejściu dla pieszych przy skrzyżowaniu ulic Stawowej z Mickiewicza w Katowicach. To na razie eksperyment.
Mamy nadzieję, że te dodatkowe oświetlenie w krawędzi jezdni znacząco poprawi je, szczególnie wśród osób używających smartfony, ale także wśród osób niepełnosprawnych, czy też tych, którzy podróżują po mieście z małymi dziećmi, bo takie oświetlenie na pewno zwraca uwagę.
O tym, czy listwy będą stosowane także na innych przejściach w Katowicach, urzędnicy zdecydują po testach. Rozwiązaniu przyglądać zamierza się także policja, chociaż ta apeluje, by mimo wszystko na przejściach zachować ostrożność.
Zapamiętajmy jedną rzecz najważniejszą, która nie zmieni się nigdy. Wzrok ludzki jest niezastąpiony i jest jedynym sygnałem, który jest w stanie nam przekazać informację, czy my możemy przejść przez jezdnię, czy też nie. Sygnał zielony nadawany przez sygnalizator niestety częstokroć wiąże się z tym, że właśnie przez przejście dla pieszych przejeżdża samochód, a konsekwencje tego są straszne.
W najbliższych dniach LEDowe listwy pojawią się także na przejściu obok. Ich testowanie potrwa do końca roku. Dla świeżo upieczonego rodzica to najcudowniejsze uczucie.
Jest w porządku. Z tego, co mi y, mój partner opowiadał, to najpierw się bał na początku, tak jak to mówiła pani doktor, ale później wszystko było w porządku.
Teraz rodzice, których dziecko na świat przyjdzie w zespole opieki zdrowotnej w Świętochłowicach, będą mogli kangurować, czyli przytulać dziecko metodą skóra do skóry w specjalnie przeznaczonej do tego strefie. Dzięki temu między rodzicami i dzieckiem rodzi się wyjątkowa więź.
Dzięki temu procesowi kangurowania znów znajduje się w miejscu bardzo bezpiecznym, na ciepłym brzuchu swojego rodzica, mamy, taty, Jest przytulone, jest przykryte, robi się ciepło, czuć bicie serca, czuć zapach. Kolonizuje się bakteriami taty czy mamy, co jest nieocenione dla naszej odporności, bo nasza odporność jakby zależy od tego, jakie bakterie nas skolonizują jak najszybciej.
Emostrefa stworzona została w ramach programu Blisko z Tobą chcę być.
Dziecko może być kangurowane i na oddziale położniczym od razu po porodzie. Bardzo duże znaczenie ma to też w przypadku cesarskich cięć, kiedy mama nie może kangurować. Od razu wtedy rolę kangura przejmuje tata i nawiązuje więź też od samego początku. No wcześniaki, oczywiście dzieci urodzone przedwcześnie, gdzie to kangurowanie ma takie znaczenie terapeutyczne.
Emostrefa to dopiero początek. Uruchomiona została ona bowiem na nowym oddziale położniczym, który lada dzień zostanie otwarty.
Konkurencja jest dosyć mocna i widać, że każdy szpital próbuje przyciągnąć czymś specyficznym. Natomiast nie możemy jakby pozostawać w tyle, stąd takie nakłady i właśnie na taki oddział.
Remont oddziału kosztował trzy miliony złotych. Otwarta w Świętochłowicach emostrefa jest czterdziestym czwartym takim miejscem w Polsce.
Cztery dni potrwają w tym roku urodziny Katowic. Rozpoczną się dwunastego września na rynku, gdzie wystąpią między innymi orkiestry dęte. W tym roku przygotowaniem głównego koncertu, który odbędzie się w strefie kultury, zajmie się raper Abradab, niegdyś członek pochodzącej z tego miasta legendarnej grupy Kaliber czterdzieści cztery.
Nie będzie to stricte koncert hip-hopowy. Nie chciałbym, że tak powiem, zamęczyć wszystkich obywateli miasta i regionu tym, co ja kocham najbardziej. Niemniej zaproszę kilku swoich kolegów, ludzi, których uważam za znakomitych artystów hip-hopowych, także te, tak jak już powiedziałem, będzie Pocahontas, Rahim Focus, będzie Miłosz.
Ale to nie wszystko, bo koncertów będzie więcej. Katowice stawiają w dużej mierze na artystów z regionu. trzynastego września mieszkańcy będą mogli posłuchać koncertu legendarnej już grupy Dżem w wykonaniu symfonicznym. W harmonogramie jest też koncert grupy Wolosi.
Chcemy pokazać to, co jest najpiękniejsze tutaj u nas na Śląsku, nie tylko w Katowicach, bo muzycy są z różnych miast Górnego Śląska, co nie znaczy, że będą też artyści tak zwani ogólnopolscy, prawda, którzy gdzieś tworzą w innych miejscach naszego kraju. No mamy też artystów z zagranicy.
Obchody sto pięćdziesiątych czwartych urodzin miasta Katowice zakończą się piętnastego września. Na razie jest ich około siedmiu i pół tysiąca, ale za kilka dni będzie ich już dziewięć tysięcy. Krzysztof Zagaja z Jastrzębia-Zdroju kolekcjonuje dzwonki. W maju otworzył w mieście galerię dzwonków, którą mieszkańcy mogą bezpłatnie zwiedzać.
Myślę, że jest bardzo potrzebna, zwłaszcza że wiele lat temu była galeria dzwonków w Szerokiej i z tego co pamiętam jeszcze ze szkoły cieszyła się dużym zainteresowaniem.
W kolekcji można znaleźć dzwonki z niemal każdego zakątka świata i przeznaczone do różnych celów, począwszy od krajów europejskich po Azję czy Afrykę.
Są tu dzwonki mosiężne, porcelanowe, ale także wykonane z rzadszych surowców, jak na przykład ten dzwonek z wulkanicznej lawy. Niektóre eksponaty pochodzą z przełomu szesnastego i siedemnastego wieku. Pasja Krzysztofa Zagai rozpoczęła się w dwa tysiące siódmym roku.
Pomalutku, cierpliwie, intensywnie te dzwonki zacząłem zakupywać po giełdach staroci, antykwariatach, pchlich targach, no wszędzie, gdzie, gdzie tylko można było. Poprosiłem również znajomych, rodzinę, przyjaciół, bliskich, żeby mi w tym wszystkim pomogli. No i odzew był um, taki, że oczywiście pomożemy.
W ciągu dwunastu lat pan Krzysztof uzbierał kilka tysięcy dzwonków. Największy sentyment ma jednak do tego pierwszego, który podczas wycieczki do Dynowa kupił mu ojciec. Galeria dzwonków znajduje się przy ulicy pierwszego Maja sześćdziesiąt jeden w Jastrzębiu-Zdroju. Jest czynna od środy do niedzieli w godzinach od dwunastej do osiemnastej. Do tej pory odwiedziło ją ponad dwa tysiące osób.